Cześć, zapraszam Was na marketingowe podsumowanie lipca. Mam dla Was siedemnaście najciekawszych newsów z zakresu marketingu, Facebooka, YouTube'a, Instagrama, czegokolwiek, co byście potrzebowali w świecie reklam, po to, żeby być na bieżąco i nie stracić swoich szans sprzedażowych, czy też szans na rozwijanie swoich kanałów social mediowych. Zapraszam do oglądania. Od jakiegoś czasu chodzi mi po głowie cały czas jedna rzecz, może zrobimy kolejne marketingowe podsumowanie miesiąca w trybie live. Czyli jeżeli macie na to ochotę, zostawcie komentarz, zostawcie łapkę do góry, jeżeli będzie tam odpowiednia ilość komentarzy, że Was tryb live'a interesuje, będziemy mogli też porozmawiać o innych rzeczach, zatem zapraszam do komentowania i zaczynamy. Zacznijmy od pierwszego newsa od Facebooka, który testuje nowy układ wyglądu stron, czyli znika nam przycisk pod tytułem lajki i zniknie nam informacja o tym, przynajmniej na razie jest testowana informacja o tym, ile mamy lajków na naszym fanpage'u, zostanie informacja o tym, ile mamy osób obserwujących, zostanie nam informacja o tym, z jakiej grupy nasza strona jest przypisana, czy to jest fanpage aktora, czy to jest fanpage, nie wiem, marketingowy chociażby. Najważniejsze jest to w zasadzie w tym całym układzie jest takie, że znika liczba tych lajków, które mamy i być może w takim razie zniknie też chęć i pogoń za tym, żeby mieć jak najwięcej lajków, a zacznie się pogoń w zasadzie na tym, co jest najważniejsze, czyli to, żeby w zasadzie nasze treści były jak najbardziej szerowalne, komentowalne, po to i żeby de facto w docelowym rozeznaniu oczywiście miały jak najszybsze zasięgi, no i tak naprawdę, żeby nam zwiększyły sprzedaż. Co więcej, jak widzicie, od razu zostanie podniesiona troszeczkę wyżej informacja z naszymi storiesami, czyli nasze storiesy zaraz będą wyglądały pod opisem naszego, naszego naszego fanpage'a. No i troszeczkę wygląda to oczywiście jak feed, jak, jak nasze bio na Instagramie, no ale czy zostanie wprowadzone, to oczywiście jest kwestia czasu. Kolejny news od Facebooka dotyczy raczej Messengera. To, że możemy robić transmisję na żywo na Messengerze w naszych grupach, to już wiedzieliśmy o tym, mogliśmy także do tej pory udostępniać ekran nawet w tych transmisjach na żywo z poziomu komputera. Teraz ta możliwość została wprowadzona także z poziomu smartfona, czyli jeżeli będziecie coś robili i będziecie chcieli pokazać ekran, który jest u Was na smartfonie, no to już także ta opcja udostępniania tego ekranu przy transmisjach na żywo jest dostępna. Kolejna zmiana bardzo ciekawa szykuje nam się na Instagramie, zwłaszcza dla wszystkich z Was, którzy sprzedajecie za pomocą Instagrama, a jeżeli nie, no to warto spróbować. Na Instagramie pojawi nam się dodatkowa tak jakby zakładka, oprócz zakładki Discovery, pojawi nam się zakładka sklep, która pozwoli nam, czy też pozwoli nam zobaczyć spersonalizowane produkty, które były tak naprawdę dostosowane do nas za pomocą tego, co o nas sądzi algorytm Instagrama. No i to oczywiście to będzie kolejne miejsce, na którym będzie można z pewnością targetować reklamy.
Nieraz już o tym mówiłem, że Google czy Facebook chce zawładnąć internetem i tak samo też nowy projekt Google'a idzie w tym kierunku, czyli projekt polegający troszeczkę na tym, że Google zdejmuje, czy też ma zamiar zdjąć prowizję od dokonywanych sprzedaży, które odbędą się stricte na platformie googlowskiej. Czyli na razie to będzie w fazie testów, można się zapisać oczywiście, jeżeli jesteście i prowadzicie biznes w Stanach Zjednoczonych, do projektu, w którym będziecie, będzie Wam zdjęta prowizja od sprzedaży dokonanej właśnie stricte w platformie googlowskiej, czyli bez przechodzenia na Waszą stronę, a jeżeli ktoś dokona na sklepie googlowskim, czy za pomocą Waszej reklamy bezpośrednio w Google dokona sprzedaży, tam się będzie, będziecie mogli połączyć już swoje konto z PayPalem i z innymi platformami e-commerce'owymi, tak żeby dostarczać te reklamy dynamiczne, a jeżeli ktoś dokona całej sprzedaży właśnie na platformie googlowskiej, no to Wy nie zapłacicie za to Google'owi żadnej prowizji, więc to jest o tyle dobre i fajne, że pozwoli Wam zaoszczędzić, ale z drugiej strony nie pozwoli Wam gromadzić użytkowników u siebie na, na swoich stronach, nie pozwoli Wam robić remarketingu, nie pozwoli Wam budować lejków sprzedażowych, et cetera. Więc zawsze to jest coś za coś, no ale, ale wydaje mi się, że warto, warto obserwować, w którym kierunku to pójdzie. Drobna ciekawostka od Facebooka. Ja nie widziałem tego na stronach facebookowych, ale widziałem na koncie prywatnym, że już mamy możliwość, gdy dodajemy więcej zdjęć, zrobienia tak zwanych mozaik, coś co pewnie wcześniej wykorzystaliście zewnętrzne apki do tego, żeby móc takie zdjęcia do, dodawać. Teraz już można dodać sobie te zdjęcia w inny sposób, inaczej poukładać, a to zawsze pozwoli nam się wyróżnić na tym feedzie, który, który, który wygląda przeważnie tak samo i wszyscy wystawiają zdjęcia w ten sam sposób. Snapchat, można powiedzieć, że mocno zapomniana u nas już powoli aplikacja, ale coraz bardziej się rozwija. Nie wiem, czy to jest krok w przód, ale zdecydowanie krok bardziej ku, ku biznesowi, czyli pozwoli Snapchat na zakładanie kont markom. I zobaczcie, jakie to są marki. Niby, niby Snapchat jest skierowany do, do dzieciaków, ale mamy, mamy oczywiście Dior, mamy Gucci. Wiadomo, że dzieciaki teraz śmigają w Gucci, a nie w Adidasach i nie w Nike. Prada, Ralph Lauren. Wiadomo, że to jest skierowane bardziej w kierunku amerykańskiej młodzieży, ale zdecydowanie warto zobaczyć, w jaki sposób Gucci czy Prada będzie podchodziło do Snapchata. TikTok ostatnio nie miał dobrego P R u, ale cały czas się rozwija, stawia na mocniejszą współpracę z markami. Tym razem zderżnął, powiedzmy sobie szczerze i uczciwie, pomysł ze Snapchata, na O którym przed chwilą mówiłem, ale zarówno pomysł polegający na tym, że da tak jakby możliwość grania na TikToku, specjalnej, specjalne tak jakby lenses dla marek, które pozwolą tworzyć im gry, gry, które zachęcą ludzi, wciągną ludzi do takiej tak zwanej grywalizacji, do uczestniczenia w zawodach, zbieraniu, nie wiem, rzęsami jak najwięcej <laughs> serduszek czy nosem, ale wszystko po to, żeby wzbudzić jak największe zainteresowanie wśród graczy i wzbudzić to, żeby oni rywalizowali ze sobą, udostępniali swoje, swoje popisy, a co nam to daje? Daje no to oczywiście zwiększenie zasięgów i rozpoznawalność marki, jeżeli nam na tym oczywiście długofalowo zależy. Google trochę chce rozruszać Gmaila. Już ostatnio do Gmaila przerzucił Google Meets, czyli możliwość organizowania spotkań. Teraz tak naprawdę pozwoli nam za pomocą Gmaila zorganizować sobie tak naprawdę cały system nasz pracy, czyli do Gmaila dorzuci opcję czatu, do Gmaila dorzuci opcję organizowania i planowania spotkań, do Gmaila dorzuci także opcję taką, w której będziemy mogli zarządzać naszymi, naszymi projektami. No i jeszcze tutaj kilka innych ciekawych rozwiązań nam się tu sprowadziło do tego Gmaila, co spowoduje, że będzie to całkiem przyjazne narzędzie dla wszystkich nas, którzy będą chcieli swój rytm pracy, zwłaszcza pracy grupowej na odległość, zorganizować właśnie za pomocą, za pomocą Gmaila. No, z jednej strony jest to opcja darmowa i pozwoli nam zaoszczędzić trochę pieniędzy i przyspieszy nam pracę grupową, zwłaszcza jeżeli już wiecie, co to znaczy pracować w domu nad projektami za pomocą komputera. Twitter wprowadził kolejną nowość, czyli umożliwił nam korzystanie z Twittera za pomocą desktopa. To już o tym dobrze wiemy, ale teraz będzie można już nawet z poziomu przeglądarki bezpośrednio korzystać z wiadomości bezpośrednich, które są do nas wysyłane właśnie na Twitterze, więc to jest ułatwienie dla wszystkich nas, którzy non-stop pracują przy komputerze, nie mają czasu zawsze spoglądać na to, co się dzieje na smartfonie. Facebook wprowadza kolejne dosyć ciekawe narzędzie dla administratorów grup, grup, na których się pojawia bardzo dużo, dużo treści, którą zawsze warto moderować, więc ta, ta użyteczność pozwoli nam z, od razu wychwycić post, który się pojawił, na przykład nowy, nowy post z postem, który już był wcześniej, wcześniej, który się już wcześniej ukazał na grupie, no i dzięki temu będziemy wiedzieli, który, że tak powiem, lepiej żre przysłowiowo, albo będziemy mogli zgrupować je i wyemitować za jednym zamachem. No i wprowadził jeszcze kilka innych ciekawych udogodnień, które pozwoli nam na przykład zgrupować, czy też odszukać od razu posty od, od osoby, która wcześniej moderowała dane posty, et cetera, więc warto zobaczyć, jak to będzie u nas działało na naszych grupach.
Matt Navarra, gość, który zauważył kolejną nowość na Facebooku, czyli przycisk, który się nazywa Related. Nie do końca wiadomo, jak on działa, bo tak jakby jak piszą w swoim poście, nie do końca wie, do czego on służy, bo, bo to jakby nie działa w stu procentach, ale faktycznie to może być coś związane z walką z fake, z fake newsami, czyli coś, co przy wrzucaniu konkretnych linków na przykład na, na naszego walla od razu nam powiąże z innymi treściami związanymi z danym tematem, po to, żebyśmy ewentualnie mogli wiedzieć, czy dana treść jest czymś nowym, czy ewentualnie ma swoje inne odnośniki w sieci. No ciekawe, czy będziecie widzieli także takie, taki post powiązane. Wydaje mi się, że tak będzie to przetłumaczone na polski, więc jeżeli coś widzieliście takiego podobnego, zostawcie informację w komentarzu. Taka ciekawostka, ułatwienie dla wszystkich pracujących na LinkedInie. LinkedIn rozbudowuje tą opcję podpowiedzi pod kątem tego, co chcemy zrobić, pisząc dany post na LinkedInie. Wcześniej powiedzmy mieliśmy na początku roku cztery takie podpowiedzi, teraz już jest to rozbudowane do, do sześciu, czyli możemy dodać informację o imprezie, którą chcemy zrobić, czy też co chcemy uczcić, znaleźć eksperta, udostępnić swój profil chociażby, czy też inne, inne podpowiedzi, które nam pozwolą urozmaicić, czy też dadzą nam troszeczkę takiej kreatywnej podpowiedzi, co moglibyśmy opublikować w poście na LinkedInie. Bardzo ciekawa aktualizacja, zwłaszcza dla wszystkich Was, którzy puszczacie kampanię w Google, używacie menadżera kont, czyli mieliście różne konta do dyspozycji, to teraz w tej wersji mobilnej będziecie możliwy, mieli możliwość przełączania się między różnymi kontami i zarządzania różnymi kampaniami już z poziomu smartfona. Instagram wprowadza kolejną ciekawą opcję, ciekawą, którą znamy powiedzmy z Facebooka. Na Facebooku możemy przypinać posty do feeda, a na Instagramie będziemy mogli przypiąć maksymalnie do trzech najciekawszych komentarzy, które się pojawiły pod naszym postem. To też może być coś, co wzbudzi bardziej dyskusję pod naszymi postami, bo jeżeli przypniemy te, które są najbardziej komentowane, to wiadomo, że więcej osób będzie łatwiej się pod nimi wypowiedzieć. Ewentualnie możemy podpiąć też taki post, który skomentował jakiś celebryta. To też może nam napędzić troszkę więcej komentarzy. Kto nie randkował przez internet, niech pierwszy rzuci kamień. Może Tinder nie jest najlepszym miejscem do randkowania, ale na pewno dobrym miejscem do znajdowania różnych osób. Natomiast ten efekt zaskoczenia, który mieliśmy poznając osobę, którą widzieliśmy tylko ze zdjęć, może za chwilę zniknąć, ponieważ Tinder testuje opcję wprowadzenia rozmów, właśnie rozmów wideo za pomocą Tindera, więc pytanie, w którym kierunku i w jaki rodzaj kamerek to się dalej przeistoczy, to już jest inna, inna kwestia.
Wiem, że niektórzy wierzą w teorie spiskowe, że jak Facebook coś udostępnia, udostępnia kursy i szkolenia, no to, to musi to nie być takie w stu procentach, bo przecież nie pokazuje wszystkich tipsów and tricków. No ale moim zdaniem, jeżeli początkujecie albo ewentualnie chcielibyście sprawdzić, co Facebook faktycznie pisze, to warto zajrzeć do Facebook Blueprint, w którym chociażby teraz udostępnił nowe, nowe, nowe kursy pozwalające nam lepiej budować naszą społeczność, e, pozwala nam zarządzać tą społecznością i podpowiada, w jaki sposób to zrobić, żeby bardziej zaangażować nasze grupy czy też naszych użytkowników, więc zachęcam do skorzystania z tego programu. To jest oczywiście za darmo, więc zawsze można lekturę odłożyć, jeżeli uznacie, że to jest jeden typowy fake, natomiast uważam, że warto zaufać, przynajmniej spróbować. No i ostatni news na dziś, news, który może trochę rozbawić, ale z drugiej strony może być mega pomocny, no bo LinkedIn to jakby nie powiedzieć platforma do poznawania nowych ludzi, nowych ludzi w biznesie, a trudno by zaliczyć wtopę po raz pierwszy wymawiając czyjeś imię i nazwisko, więc opcja taka, którą wprowadza LinkedIn, pozwala nam usłyszeć, jak powinno być prawidłowo wymieniane imię i nazwisko naszego współpracownika czy osoby, do której chcemy się odezwać, więc bardzo fajna, wydaje mi się, że przydatna, przydatna rzecz. Kończymy na dzisiaj. Dziękuję serdecznie. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Tradycyjnie poproszę o wszelkiej maści komentarze, łapki do góry. Tak jak już mówiłem wcześniej, jeżeli się zdecydujecie, rzućcie informację w komentarzu. Być może kolejne marketingowe podsumowanie miesiąca zrobimy we wrześniu, ale zrobimy je już na live'ie. Do zobaczenia. Udanych urlopów życzę. Cześć.